Witajcie na kanale Postapokaliptycznie przez Świat. Ja jestem Morden i dzisiaj chciałem Wam zaprezentować fotopułapkę, jaką ostatnio dostałem od Banggood. Jak widzicie, pułapka wisi sobie na drzewie. Jest tutaj zaplątana. Trochę filmów nagrałem gdzieś w międzyczasie, na pewno Wam się te filmy pokażą. Ja ją teraz odepnę i pokażę Wam kilka jej funkcji. Tutaj możemy sobie podpiąć kabel do telewizora, U S B do komputera i oczywiście mamy slot naszej karty S D. Micro S D trzydzieści dwa giga to jest maksymalnie ile ta fotopułapka obsługuje. I sobie ładujemy kartę. No włazisz. Karta zaskoczyła, jest ok. Prosty panel ustawień. Mm, możemy sobie wejść w setup, gdzie mamy godzinę, mamy rok, możemy sobie zmieniać datę, dzień, miesiąc, możemy wyczyścić całą kartę pamięci. <clears throat> To jest numer kamery jeden, ja mam jedną kamerę, więc jest jeden. Stan naładowania baterii trzy, czyli baterie jeszcze są naładowane. Yy, tutaj mamy ustawienie delay, czyli jest to opóźnienie. Minuta, pięć minut, dziesięć minut i trzydzieści minut. Yy, działa to w ten sposób, że mm, w momencie, kiedy kamera złapie ruch i zacznie nagrywać, to czeka minutę przy ustawieniu jeden i jeżeli znowu będzie ruch, to znowu się aktywuje i znowu nagra dziesięć sekund. Niestety kamera nagrywa tylko dziesięć sekund. Możemy sobie ustawić na pięć, dziesięć, trzydzieści minut. Ma to generalnie znaczenie w tym sensie, że jeżeli zostawiamy na przykład taką pułapkę gdzieś na miesiąc czy na dwa, mamy małą kartę pamięci, to na pewno warto ustawić mniejszy delay, żeby nam się nie nagrywało to samo zwierzę. Tutaj mamy vid, high, low i V G A. Vid to mamy kręcenie mm, wideo w, w H D siedemset dwadzieścia. High to jest pięciomegapikselowe zdjęcie, low to jest zdjęcie słabszej jakości, nie pamiętam jakiej, a V G A to jest trzysta sześćdziesiąt, bo Super V G A to jest czterysta osiemdziesiąt, chyba tak. Tu mamy słabszą jakość wideo, tak samo jeżeli oszczędzamy miejsce na karcie.
W tym miejscu mamy klapkę z bateriami. Baterii mamy osiem, ale jak wsadziłem cztery baterie, to już nam y, to wszystko działało. Tutaj mamy fajną gumę, to wszystko ładnie działa. Y, nic się z tym nie dzieje. Były już jakieś burze, wichury. Nie było tu nigdy w środku wilgoci, więc y, wszystko się ładnie sprawuje. Ok, jeżeli ustawimy na auto, odliczy nam do pięciu i kamera zacznie nagrywać. I teraz już nagrywa. <clears throat> Jak widzicie, tu mamy wejście na ładowarkę. Możemy sobie podpiąć dziewięciowoltowy, półtora amperowy zasilacz zamiast tych baterii. Tutaj nawet mamy taką prowadnicę na kabelek, żeby go ładnie zaczepić, schować. Całkiem sprytnie działa. Cały czas, jak opowiadam Wam o tej kamerze, to co jakiś czas widzicie różne ujęcia, jakie się nagrały. Jeżeli chcielibyście zobaczyć taką całą kompilację w zasadzie ze wszystkimi tymi ujęciami, to możecie kliknąć sobie w karty, to jest po prawej stronie w górnym rogu ekranu taki znak zapytania, jak tam najedziecie, pojawi się i możecie sobie tam zobaczyć kompilację. Ona nie będzie publiczna, jedynie pojawiła się na Facebooku i stąd będzie można na nią trafić. Dostajemy kabel wideo. No i kabel wideo podłączamy tutaj, możemy sobie to podłączyć A V, audio wideo. Możemy go podłączyć na przykład do telewizora czy do jakiegoś innego urządzenia zaopatrzonego w cincze. Oprócz tego dostajemy taki montaż naścienny. Mm, możemy sobie tą kamerę po prostu za pomocą tych wkrętów przypierniczyć do ściany i dzięki temu mieć to montowane nie na drzewie, tylko na ścianie. Ok, pokażę Wam, jak tą pułapkę się montuje. Może znajdę sobie jakieś trochę inne miejsce niż do tej pory.
Przewlekamy sobie tutaj, mamy taki sprytnego, nazwijmy go krokodylka. Zaciskamy i możemy sobie jeszcze gdzieś to tak owinąć, tak żeby ten pasek nam nie wchodził w kadr. Nie pałętał się. Oczywiście fajnie by było, gdyby ta pułapka była w jakimś miejscu niewidocznym, bo jakiś sąsiad czy przechodzień może się nią zainteresować i może się okazać, że tej pułapki już nie będzie, jak przyjdziecie odczytać dane. Okej. Komu i po co w ogóle taka fotopułapka, taka kamera leśna? Ja generalnie byłem ciekawy, co mi się tu w okolicy domu włóczy. Jak widzieliście, nagrałem lisa, nagrałem jakąś kunę. Niestety nie udało mi się nagrać dzików. Myślę, że w końcu uda mi się je złapać, ale za każdym <laughs> razem, jak gdzieś tam zgrywałem filmy na kart, z karty pamięci na kompa, potem mówię, a nie chce mi się, może już dziki dzisiaj nie przyjdą. No i akurat zawsze wtedy przychodziły, to były trzy takie akcje. <laughs> Jeżeli kiedyś pojawią się dziki albo jakieś ciekawe inne zwierzęta, oprócz tych, które mogli, mogliście zobaczyć dzisiaj, to na pewno gdzieś zrobię może jakąś taką kompilację za pół roku, za miesiąc, nie wiem, w zależności co tu ciekawego będzie, jaka czupakadra się tu pojawi na moim terenie. Na pewno dzięki takiej fotopułapce można sobie wyrobić zdanie, na jakim terenie, w jakim momencie pojawiają się zwierzęta. Już z tych klipów, które mogliście zauważyć, łatwo wywnioskować, że między dziewiątą a dziesiątą wieczorem pojawia się tutaj lis i między czwartą a piątą powraca, czyli gdzieś tam na polach ma swoją norę, a idzie na wieś sobie szukać jakichś <laughs> zagubionych, niezamkniętych kur. Oczywiście taką pułapką możemy nagrywać, jeżeli ustawimy sobie kilka tych pułapek, jak widzieliście tam w ustawieniach było mm, możliwość ustawienia różnych numerów. Jesteśmy w stanie dość spory teren Fotografować, filmować i na tej podstawie ustalić, jaka zwierzyna którędy wędruje. Jeżeli będziemy chcieli zapolować na lisa, w tym momencie ja na przykład nie wybierałbym się o drugiej, trzeciej, tylko bym koło dwudziestej pierwszej się zaczaił, potem ewentualnie między czwartą a piątą, bo ten lis w takim czasie się gdzieś tu chyba najczęściej pokazywał. Oczywiście w innych godzinach też. Nie jestem pewny, czy nie pojawiały się akurat dwa lisy, ale to też większa liczba nagrań może Wam zawsze rozjaśnić takie coś. Ok, mam ustawione wideo najwyższej rozdzielczości, delay na jedną minutę i mam y, auto. Jak widzicie, odliczanie się zaczyna i pułapka już działa. Ok, to wszystko na dziś. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał, żeby nie ominęły Was kolejne filmy. Pamiętajcie, że na dole macie link do tej fotopułapki w sklepie Banggood. Yy, oczywiście jest to taki link, nazwijmy go preferencyjnym. Ta pułapka nominalnie kosztuje jakieś cztery stówy. Po kliknięciu w ten link przecenia się chyba na dwieście pięćdziesiąt czy coś koło tego. Zresztą to może być różnie w różnych czasach, możecie w różnych datach, w różnym czasie możecie oglądać ten film. Zapętliłem się. Nie wiem, jak to jest też z tymi promocjami, może taka ściema, ona zawsze kosztuje dwieście pięćdziesiąt, tylko tam wchodzisz i pokazuje Ci, że jest promocja. Jeżeli wiecie, jak to działa, napiszcie, a jeżeli <laughs> nie zrobi Wam to różnicy, to kliknijcie sobie w ten link. Moje notowania u Chińczyków gdzieś tam wzrosną, oni są akurat, ten sklep z czystym sumieniem mogę polecić ze względu na to, jak się układa współpraca. Ani specjalnie mnie nie poganiają, ani nie wywierają jakiegoś wpływu. Jak coś chcę, to dostaję, proponują mi, jeżeli odmówię, to też nie robią z tego jakiegoś dymu. Inne sklepy gdzieś tam, czy to producenci czasem starają się wywierać wpływ, żeby film był już, już. Tutaj tak nie jest, więc dla mnie ta współpraca też jest pod tym względem bardzo cenna. Z pułapki się bardzo cieszę oczywiście. Co jeszcze miałem powiedzieć? W opisie oczywiście te wszystkie ważne informacje typu rabaty w Preper sklepie, militarka, grupa na Facebooku, do której możecie dołączyć, w ogóle mój Facebook, cała masa rzeczy. Wszystko, co byście się chci-, chcieli dowiedzieć, a wstydzicie się zapytać, zawsze znajdziecie w opisie. Ja nie będę więcej przedłużał. Dzięki Wam za uwagę. Do zobaczenia na szlaku.